Tej strony Polski Rolnik, witam Was w dzisiejszym kolejnym przeglądzie na moim kanale. Za pomysł na przegląd bardzo dziękuję. Dziś będziemy przeglądać Ursusa 500 714. Mam nadzieję, że się spodoba odcinek. Także jeżeli byście chcieli jeszcze jakieś kolejne przeglądy, to proszę pisać w komentarzach jakieś, nie wiem, traktory czy kombajny. Chętnie nagram, a teraz zapraszam do oglądania.
Purchase your tracks today.
Mam pierwsze ogłoszenie tego Ursusa, czyli Ursusa 500 714. Taka krótka ciekawostka, bo te traktory były produkowane krótko od 2002 do 2009 roku. Wtedy zamknęli produkcję tych traktorów. I tutaj jest 2008, jak nowy. Sprzedam ciągnik Ursus 500 714, rok produkcji 2008, zakupiony i zarejestrowany w 2009, czyli wtedy, kiedy Ursus zamknął produkcję tego egzemplarzu. Ciągnik krajowy zakupiony w salonie w Polsce, jest to jeden z ostatnich egzemplarzy wyprodukowanych w Polsce. Ciągnik cały w oryginale, odnowione tylko przednie felgi, nierozbieralne od nowości, żadnych luzów ani wycieków. Wszystkie podzespoły pracują jak powinny. Ciągnik w pełni mechanicznie, bez zbędnej elektroniki. Skrzynia prosta, 8 biegów do przodu i 2 do tyłu. Ciągnik utrzymany w idealnym stanie. Wystawiam fakturę VAT, to mnie już nie interesuje. Ktoś chce 106 tysięcy do negocjacji. Więc sobie przejdźmy sobie do tych zdjęć. Ciągnik jest zadbany naprawdę idealnie, ponieważ nie można się do czego przyczepić. Kabina czyściutko. Wygląda praktycznie jak nowy, bo tam troszkę pracował, także nie jest źle. Silnik czyściutki. I reasumując, przechodzi do sedna tego ogłoszenia, czyli można znegocjować tutaj niewielką cenę tego traktora, ale naprawdę ciągnik jest bardzo zadbany i też jest młody, bo nie przepracował tyle co 60. Dlatego myślę, że takie 105, może 106, to może zostaniemy przy tej cenie. Letko możemy przynegocjować, ale to takie minimalne negocjacje, bo ciągnik jest naprawdę w idealnym stanie i jest też młody, także myślę, że trafi do dobrego właściciela i moja ocena tego ciągnika jest 10 na 10, bo tu naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Pomimo że pracował ileś tam lat w jednym gospodarstwie, to naprawdę ktoś naprawdę o niego dbał i to się liczy, dlatego ocena jest 10 na 10. Mam drugie ogłoszenie Ursusa 500 714 Agrobis 500 314, rok produkcji 2005, oryginał krajowy. A więc oglądnijmy sobie traktorek. Tutaj jest z przodu ładnie zadbany.
Tu też obciążniki na kołach.
Purchase your tracks today.
I kabina w środku ładnie czyściutka. Ktoś sobie za to chce 116 tysięcy złotych. No to czytajmy opis.
Purchase your tracks today.
Ursus 500 714, rok produkcji 2005, nowszy model Ursusa 500 314. Stan bardzo dobry, nawet wzorowy, zarejestrowany, ubezpieczony, gotowy do pracy od zaraz. Maszyna zawsze garażowana, zadbana i w oryginalnym wykonaniu oraz fabrycznym lakierze.
Purchase your tracks today.
Na pierwszych oponach. Ursus pracował na niedużym, kilkuhektarowym gospodarstwie. Jest to cały mechaniczny, tani w eksploatacji, prosty w obsłudze bez zbędnej i kosztownej elektroniki.
Purchase your tracks today.
Zapraszam do kontaktu i tam dalej już. Nieważne. A więc traktor jest naprawdę fajnie zadbany. Poprzedni traktor był troszkę młodszy od tego, bo ten jest 2005, a ten był 2008.
Purchase your tracks today.
Dlatego myślę, że takie 116 tysięcy zawsze można trochę ponegocjować, ale nie dużo, bo jak widać na zdjęciach, jeśli stan jest praktycznie idealny w realu, no to ten traktory są tyle warte.
Purchase your tracks today.
No. Jest ich niedużo, ponieważ mało jest ogłoszeń z tymi traktorami, bo też były niedługo produkowane. Dlatego mi się wydaje, że takie 10 na 10 tu też się należy, bo naprawdę nie mam się do czego tu przyczepić. Traktor jest ładnie zadbany pomimo kilkunastoletniej pracy i myślę, że trafi do dobrych rąk i będzie dalej służył, nie?
Purchase your tracks today.
Ale tutaj nie ma się do niczego przyczepić. Moc to jest 80 koni, rok produkcji 2005, motogodziny 3092.
Purchase your tracks today.
Także ten traktor też ma mały przebieg, nie? Także mi się wydaje, że takie 10 na 10 jest bardzo możliwe mu dać i ja mu daję, bo naprawdę jest fajnym traktorkiem zadbanym.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Mam trzecie ogłoszenie i ostatnie na OLX-ie i w odcinku też. Jest to Ursus 500 714 plus Tur ładowacz czołowy. A więc przejdźmy sobie do opisu. Ursus 500 714 z turem pod Polmot Warfama, rok produkcji 2004, 80 koni mechaniczny, stan bardzo dobry, motogodziny 4100, duża kabina z dwoma siedziskami dla pasażerów.
Purchase your tracks today.
Tur 1200 kg udźwigu, trzysekcyjny, sterowanie joystickiem, Opony oryginalne nieużyte, pneumatyka, olej, filtry wymienione na bieżąco.
Purchase your tracks today.
Silnik w stanie idealnym, pierwszy właściciel, aktualny OC, przegląd techniczny, ciągnik bezpośrednio od rolnika, umowa kupna sprzedaż. A więc ciągnik kosztuje 109 500 do negocjacji. Oglądnijmy sobie tego traktorka. No i mi się wydaje, że ten traktor jest bardzo w porządku. Jest troszkę inny, przynajmniej mi tak się wydaje, niż te tamte dwa ogłoszenia. Ale jest plus, bo ma tura, a jeżeli ktoś szuka ciągnik na gospodarkę i ma bydło i belę, się bawi w to, nie w kostkę, no to ten traktor akurat jest dla niego, bo tutaj sobie widełki przyczepia i elegancko śmiga z belą. Nie tylko z belą, bo też do innych rzeczy się tur używa. Ale mi się wydaje, że można troszkę letko cenę znegocjować z tych 109 tysięcy. Tak letko, tak żeby też nie przesadzić, bo ten traktor naprawdę jest warty tylu pieniędzy, ale zawsze można też trochę ponegocjować, nie? Bo jest 2004 rocznik i na dzień dzisiejszy ma 19 lat. To jest tak jakby młodym traktorem, bo nie ma tylu lat co 60, nie? Dlatego jest elegancki i zadbany, nie? Tylko troszkę mi się wydaje, że on się różni od poprzednich dwóch ogłoszeń. Minimalnie, ale on jest całkiem w porządku i moim zdaniem otrzymuje ocenę 10 na 10 i mam nadzieję, że trafi w dobre ręce. Podsumowując ten odcinek, mieliśmy okazję zobaczyć trzy traktory marki Ursus 500 714, które były naprawdę w idealnym stanie. Otrzymały one ocenę 10 na 10. Mam nadzieję, że trafią do właściwych rąk, do mądrych i ogarniętych rolników, którzy będą trzymać ten stan dalej. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli byście chcieli jeszcze jakiś przegląd, to proszę bardzo pisać w komentarzu. Chętnie nagram jakiś jeszcze kolejny odcinek z jakiegoś kolejnego przeglądu. Może to być kombajn czy traktor. Dlatego dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć!